Henryka Sienkiewicza i jego twórczość można lubić lub nie, ale nie sposób odmówić mu tego, że jest bardzo ważnym twórcą w polskiej literaturze i jest też twórcą, któremu właściwie jako pierwszemu właśnie w polskiej literaturze możemy przypisać status supergwiazdy. To właśnie powieści Henryka Sienkiewicza osiągnęły za jego życia oraz później naprawdę spektakularny sukces wydawniczy, zarówno w kraju, jak i poza jego granicami. No i stąd też ta twórczość Henryka Sienkiewicza zostaje z nami do dzisiaj. W szkole omawiacie dwa teksty Henryka Sienkiewicza, Latarnika oraz Quo Vadis, ale często spotykacie się także z krótkimi fragmentami innych utworów Henryka Sienkiewicza. W tym nagraniu porozmawiamy sobie o fragmencie Krzyżaków, jednej z właśnie bardzo znanych powieści historycznych Henryka Sienkiewicza. Zastanowimy się nad tym, o czym właściwie jest ta powieść, no i na co warto zwrócić tutaj uwagę i dlaczego właściwie ta powieść jest istotna. Na początek parę słów na temat takiego kontekstu całej tej książki oraz na temat genezy. Utwór Krzyżacy został wydany po raz pierwszy w 1900 roku. Było to pierwsze wydanie książkowe, aczkolwiek powieść, jak wiele powieści w tym okresie, ukazywała się najpierw w czasopiśmie w odcinkach, no i w odcinkach wychodziła od roku 1897. Jeśli chodzi o gatunek, to tak jak już wspomniałam, jest to powieść historyczna. No i w dalszej części filmu zastanowimy się nad tym, jakie cechy Krzyżaków właśnie decydują o tym, że należą oni do tego gatunku. Jeśli chodzi o inspirację, to znaczy o to właściwie skąd u Sienkiewicza pomysł na napisanie powieści o Krzyżakach, to możemy tutaj wskazać takie dwie podstawowe fascynacje czy inspiracje. Pierwsza z nich to malarstwo Jana Matejki. Obraz Jana Matejki Bitwa pod Grunwaldem widzieliśmy na początku tego filmu. No i właśnie Bitwa pod Grunwaldem jest jednym z najważniejszych wydarzeń Krzyżaków Henryka Sienkiewicza. Ponadto inspiracją dla naszego autora była także powieść Józefa Ignacego Kraszewskiego pod tytułem Krzyżacy 1410. Józef Ignacy Kraszewski także pisał powieści historyczne, chociaż charakteryzują się one większą zgodnością z prawdą historyczną niż w przypadku Henryka Sienkiewicza, który tutaj troszkę rzeczy zmieniał, czy też po prostu dokładał liczne wątki fikcyjne, czego Kraszewski raczej nie robił.
Jeśli chodzi o cały taki kontekst powstania tego utworu, no to Krzyżacy mają charakter antyniemiecki. I ma to tutaj znaczenie, ponieważ oczywiście rok 1900, no to jeszcze czas, kiedy Polska znajduje się pod zaborami, aczkolwiek już coraz bliżej nam do wolności. Ale taka książka o charakterze antyniemieckim ma swoje znaczenie, zwłaszcza w zaborze pruskim, gdzie Polacy występują przeciwko germanizacji. Stąd też Henryk Sienkiewicz przywołuje taki moment w historii Polski, w którym Polska odniosła zwycięstwo nad Krzyżakami, czyli no właśnie nad Niemcami w 1410 roku. Wszystko po to, aby przypomnieć Polakom o tym, jaką mają siłę, no i jaka siła tkwi właśnie w narodzie polskim, po to, aby Polacy tej germanizacji się ostatecznie nie poddali. Jeśli chodzi o tematykę Krzyżaków, no to oczywiście mamy tutaj dosyć wiele różnych wątków, natomiast możemy wyróżnić dwa zasadnicze. Pierwszy z nich to wątek miłosny, czy też może wątek wręcz melodramatyczny, nie będę tutaj zdradzała dlaczego. A drugi wątek to wątek wojenny i zarazem patriotyczny, który skupia się wokół właśnie zwycięskiej bitwy pod Grunwaldem. Ponadto w swoim utworze autor obrazowo opisał szereg zwyczajów, zasad rycerskich, które stanowią tutaj bardzo dużą wartość, ponieważ no właśnie zapoznajemy się nie tylko z perypetiami bohaterów, ale także z całym takim tłem obyczajowym XV wieku. No i właśnie tłem obyczajowym związanym z całym polskim rycerstwem. No i właśnie na tym skupimy się tutaj w tym nagraniu, ponieważ jest to bardzo charakterystyczna cecha tej powieści. Zanim jednak porozmawiamy sobie o rycerzach i ich obyczajach, zastanówmy się, dlaczego Krzyżacy są właśnie powieścią historyczną. Po pierwsze, czas akcji nie jest współczesny autorowi. To znaczy Henryk Sienkiewicz napisał Krzyżaków w XIX wieku, natomiast czas akcji no to wiek, jak wiemy, XV. Stąd też autor pisze o przeszłości, czyli jest to powieść historyczna. Kolejna sprawa. Powieść ta zawiera elementy historyczne i dąży do zgodności z prawdą historyczną, co nie oznacza, że możemy powieści historyczne traktować jako podręczniki do historii, ponieważ obok tych elementów historycznych pojawiają się także elementy fikcyjne, wątki czy postacie. Chociaż wszystkie te elementy fikcyjne są prawdopodobne, to znaczy na przykład mamy jakiegoś bohatera, który tak naprawdę nie istniał, ale ma on szereg cech, które sprawiają, że w zasadzie taka osoba mogłaby w danych czasach istnieć, ponieważ spełnia wszelkie założenia, na przykład wynikające z faktu bycia rycerzem.
Przywołajmy sobie teraz elementy historyczne oraz elementy fikcyjne, które możemy odnaleźć w Krzyżakach. Oczywiście będą to tylko jakieś przykłady, ponieważ tutaj bardzo wiele można by było wymieniać zarówno elementów historycznych, jak i fikcyjnych. Wśród elementów historycznych możemy wyróżnić oczywiście bitwy pod Grunwaldem, sam fakt istnienia zakonu krzyżackiego, zamek w Malborku, takie postacie jak król Jagiełło czy książę Witold, a także wszystkie obyczaje rycerskie oraz język. Tutaj oczywiście autor posłużył się stylizacją, to znaczy stworzył, znaczy może nie tyle stworzył, ile sprawił, że język, jakim posługują się jego bohaterowie, jest zbliżony do tego języka, jakim posługiwano się istotnie w czasach, w których toczy się akcja. No i teraz przykłady elementów fikcyjnych, to na przykład miłość Zbyszka i Danusi, cały ten wątek miłosny, a także takie miejscowości jak Spychów czy Bogdaniec, dzieje zemsty i pokory Juranda ze Spychowa, czy też związek Zbyszka i Jagienki. Wszystkie te wątki są bardzo istotne w całej powieści, ale są to wątki fikcyjne. No i właśnie przenikaniem się wątków historycznych i fikcyjnych charakteryzuje się powieść historyczna. Krzyżacy spełniają wszelkie takie zasadnicze warunki powieści historycznej, stąd też śmiało możemy zakwalifikować ich właśnie do tego gatunku. Wiemy już o Krzyżakach pewne podstawowe, najważniejsze informacje. Obejrzyjcie więc teraz fragment filmu z 1960 roku, filmu właśnie na podstawie Krzyżaków Henryka Sienkiewicza, w którym zobaczycie pewną sytuację, w której bierze udział główny bohater Zbyszko z Bogdańca. Jest to młody rycerz. No i obejrzyjcie sobie teraz ten fragment, zastanówcie się nad tym, co się właściwie w tym fragmencie dzieje, ponieważ akcja rozgrywa się tam bardzo szybko i zastanówcie się również nad tym, dlaczego Zbyszkowi grozi ucięcie głowy.
Głupiś, warchlaku!
Ślubowałem.
Głupi mogło być jeno, gdy z księciem Witoldem na Tatary pójdziesz.
Ślubowałem, mam kilka czubów krzyżackich dobyć. Gdzie je znajdę? Między Tatary.
Ale tam niewolników znajdziesz. To ci ziemię Bogdańcu obrobi, to las wykarczuje.
Ślubowałem.
Boś głupi! Księża Ręgala węża utruła i też odpust dostała. Przecież mamy za co odpust kupić.
Ślubowałem.
<laughs> Gdzie ty teraz czuby krzyżackie znajdziesz? Gdzie?
Nastaw kopie!
Szalony! To poseł wielkiego mistrza do króla pana naszego!
Coś za jeden!
Połowa staczyła, knechcie! Obraziłeś majestat króla! Zapłacisz głową!
Jak wspomniałam, akcja rozgrywa się bardzo szybko. W tym fragmencie filmu mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której Zbyszko z Bogdańca zakochuje się w Danusi, którą widzi po raz pierwszy. W związku z tym chce, aby została ona jego damą, w imię której będzie mógł walczyć. Danusia zgadza się na to i w związku z tym Zbyszko ślubuje jej przywieźć takie trofea, które zdobędzie na pobitych krzyżakach. Później w drodze Maćko z Bogdańca wyśmiewa się, tak można powiedzieć, ze Zbyszka, pyta go, gdzie on właściwie znajdzie tych krzyżaków. No i w tym momencie, kiedy Zbyszko już po raz kolejny powtarza, że ślubował, co oczywiście świadczy o tym, jak wielką wagę przywiązuje do danego słowa, w tym momencie na horyzoncie pojawia się nie kto inny jak właśnie Krzyżak, którego Zbyszko z Bogdańca od razu atakuje. Woła jednak do niego, aby nastawił broń, ponieważ nie ma zamiaru zabijać bezbronnego. Krzyżak jednak stoi nieporuszony, a w jego obronie staje inny rycerz. Okazuje się, że Krzyżak ten jest posłem, no a Zbyszko zaatakował posła, podczas gdy posłowie są nietykalni, nie wolno ich atakować. Mogą wejść oni właśnie na teren wroga, ale nie może nic się im stać, ponieważ jeśli się stanie, to jest to wielka ujma na honorze rycerza, ale również wiąże się z tym ogromna kara. Ponieważ posłowie byli właśnie takimi ludźmi, którzy przekazywali pewne informacje właśnie często między obozami, które ze sobą walczyły. Stąd też posłowie często znajdowali się na terytorium wroga i musieli mieć zapewnioną pewną nietykalność, no bo w przeciwnym razie jak ludzie mieliby przekazywać sobie pewne ustalenia czy wiadomości, gdyby każdego posła od razu zabijano. Stąd też Zbyszko tutaj podnosi rękę właśnie na osobę nietykalną, co jest wielkim przewinieniem, stąd też padają słowa, że zapłaci za to głową. Aby dowiedzieć się, co stanie się dalej z naszym biednym i porywczym Zbyszkiem, no cóż, musicie sięgnąć po książkę lub po film. My tymczasem powiedzmy sobie parę słów o kodeksie rycerskim, ponieważ właśnie nawet w tym króciutkim fragmencie Tak naprawdę mieliśmy do czynienia z bardzo wieloma różnymi rycerskimi zwyczajami. Mieliśmy do czynienia z damą serca, ze ślubowaniem, właśnie z nietykalnością posła. Wszystko to jest takie charakterystyczne dla całego tego rycerskiego świata wraz z wszystkimi jego zasadami. Istnieje coś takiego jak kodeks rycerski. Tak naprawdę kodeks rycerski nie jest w żaden sposób spisany, ale jest to taki pewien zbiór umownych zasad, które miały obowiązywać właśnie rycerzy. No i nawet do współczesnych czasów przetrwały takie słowa jak rycerski czy rycerskość, które odzwierciedlają pewien charakter człowieka, który ma w sobie pewne takie szlachetne cechy utożsamiane właśnie z rycerzami. O takim kodeksie rycerskim możemy mówić nie tylko w kontekście rycerzy średniowiecznych, ponieważ wiele z takich zasad przetrwało również do późniejszych czasów. No i właśnie takie elementy takich rycerskich zachowań odnajdujemy w różnych lekturach, stąd też warto co nieco o tym kodeksie rycerskim wiedzieć. Powiedzmy więc sobie teraz, jakie zasady właściwie w skład takiego kodeksu wchodzą. Nade wszystko należy postępować tak, by nie splamić swojego honoru, czyli dobrego imienia. Czasami w imię honoru podejmowano decyzje, które my być może byśmy dzisiaj potępili. Na przykład nie wzywano pomocy w jakiejś skrajnej sytuacji, ponieważ uznawano to za właśnie ujmę na honorze. Ale ten honor faktycznie cały czas się w kontekście rycerzy pojawia i był on bardzo ważny, ważniejszy niż życie. Ponadto kolejna zasada, należy być oddanym Bogu, władcy i ojczyźnie. Rycerz służy właśnie swojemu panu, służy swojej ojczyźnie i służy Bogu. I to jest jego właściwie takie życiowe zadanie, któremu powinien podporządkować wszystko. No i oczywiście rycerz może mieć także damę serca, której poniekąd także służy, z której znakami walczy, no i w imię której dokonuje bohaterskich czynów. Kolejna sprawa. Należy być odważnym i walecznym. Przy tym zawsze szanować przeciwnika, nawet pokonanego. Nie atakować bezbronnego, nie oszukiwać podczas pojedynku. Wszystko to również wynika oczywiście z honoru. Rycerz powinien być waleczny, powinien być gotowy na poświęcenie życia w każdym momencie, ale właśnie powinien szanować przeciwnika. Nawet jeśli przeciwnik przegrał, to rycerzowi nie wolno go poniżać, nie wolno na przykład bezcześcić również poległych.
ponieważ to jest dla niego ujma na honorze, no i właściwie jego zwycięstwo przestaje mieć znaczenie, jeśli nie potrafi on szanować przeciwnika. Rycerz nie może również wykorzystywać łatwej okazji i atakować bezbronnego, nie może na przykład atakować kogoś od tyłu, musi stanąć do uczciwej walki, w której albo wygra, albo przegra. Nie może także oszukiwać podczas pojedynku. Kolejna sprawa. Rycerz powinien stale ćwiczyć się w swoim rzemiośle, aby być jak najlepszym rycerzem. Nie wolno tutaj spocząć na laurach, trzeba cały czas piąć się w górę i starać się być po prostu jak najlepszym, jak najbardziej skutecznym w swoim po prostu fachu. Kolejna sprawa, należy opiekować się słabszymi i potrzebującymi, a także szanować kobiety i okazywać im cześć. Stąd właśnie przede wszystkim te damy serca, które były przez właśnie rycerzy tak otaczane wielką czcią. Rycerz nie tylko walczy, nie skupia się na swojej chwale, skupia się na chwale przede wszystkim swojego władcy, swojej ojczyzny, no i Boga. Jego chwała taka własna jest gdzieś tam drugorzędna, chociaż to nie znaczy, że nie jest ważna, ponieważ mamy też do czynienia z rycerzami bardzo słynnymi, którzy pracowali również na swoje własne imię. Ale rycerz pracuje na to swoje imię nie tylko odwagą i nie tylko osiągnięciami na polu bitwy, ale również właśnie tym, jak traktuje innych ludzi, przede wszystkim także potrzebujących i słabszych. No i ostatnia nasza zasada, należy bezwzględnie szanować nietykalność posła. To oczywiście dotyczy nie tylko rycerzy, to dotyczy wszystkich. Poseł, jak już powiedzieliśmy, jest nietykalny. Atakowanie posła wiąże się z naprawdę ogromną karą, właściwie z pozbawieniem życia. Wszystkie takie zasady zwyczajowo właśnie wiążemy z rycerzami. Jest to taki idealny obraz rycerza, przedstawianego jako bardzo szlachetnego, jako taki wzór do naśladowania, niemal autorytet. W praktyce bywało różnie, ale taki obraz rycerza gdzieś pozostał z nami w literaturze i jak już wspomniałam, można takich cech rycerskich doszukiwać się w bohaterach różnych naszych lektur, na przykład w Stasiu Tarkowskim z W pustyni i w puszczy, swoją drogą też autorstwa Henryka Sienkiewicza, ale nie tylko, również u innych bohaterów, choćby u Nemeczka.
czy Emilii Plater ze Śmierci pułkownika. Stąd też kodeks rycerski, zasady rycerskie i to wszystko, co świadczy o rycerskości, jest bardzo ważnym wątkiem, o którym warto pamiętać. Podsumujmy zgromadzone informacje. Krzyżacy jest to jedna z powieści historycznych Henryka Sienkiewicza, która w formie książkowej została wydana w 1900 roku. Powieść opowiada m.in. o zwycięstwie Polaków nad Krzyżakami w bitwie pod Grunwaldem. Jej antyniemiecki charakter jest protestem przeciwko germanizacji. Cechy powieści historycznej, które odnajdujemy w Krzyżakach, to obecność elementów historycznych, takich jak bitwa pod Grunwaldem, Malbork czy Jagiełło, obecność elementów fikcyjnych, np. uwięzienie Juranda, Bogdaniec, Zbyszko i Danusia, a także fakt, iż czas akcji nie jest współczesny autorowi. Powieść została napisana w XIX wieku, a czas akcji obejmuje wiek XV. Henryk Sienkiewicz ukazał w Krzyżakach bogate tło obyczajowe związane z kodeksem rycerskim, który zawiera m.in. takie zasady jak dbanie o honor, oddanie Bogu, władcy i ojczyźnie, bycie odważnym i walecznym, poszanowanie wroga, stałe doskonalenie się w swoim rzemiośle, oddawanie czci kobietom oraz poszanowanie nietykalności posła.